Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie pana Jana Bartosika, pełnomocnika struktur Prawa i Sprawiedliwości w powiecie buskim oraz pana Krzysztofa Lipca, posła, pełnomocnika struktur Prawa i Sprawiedliwości w województwie świętokrzyskim.
Dzień dobry.
Tematem naszej konferencji prasowej jest 100 dni rządu, podsumowanie działalności rządu oraz przedstawienie najważniejszych ustaw, które zostały przyjęte oraz tych projektów aktów prawnych, które są dzisiaj w realizacji oraz niepokojąca sytuacja w powiecie buskim w zakresie zarządzania powiatem oraz pewnych nieprawidłowości, w szczególności w kontekście zadłużenia szpitala. O głos proszę tutaj teraz pana posła Krzysztofa Lipca.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, tak, minęło 100 dni rządów pani premier Beaty Szydło, rządu wspieranego w polskim Sejmie przez Prawo i Sprawiedliwość, już nie przez koalicję. To uzysk wielki, jaki uzyskaliśmy po wyborach do parlamentu w październiku 2015 roku. Za to pragnę gorąco podziękować między innymi mieszkańcom powiatu buskiego, że tak się właśnie stało. Ale proszę Państwa, warto się zatrzymać na tych 100 dniach rządu, bo to jest taka już symboliczny okres, gdzie politycy próbują jedni się chwalić, drudzy bardzo mocno rozliczać z tego okresu działalności. Ja chcę powiedzieć, że rząd pani premier Beaty Szydło był już rozliczany, zanim jeszcze powstał. To przecież tak to było, że tuż po wyborach już nas opozycja mocno zaatakowała, również z mediami, że wygraliście wybory i co żeście zrobili. To my jako posłowie byliśmy niejednokrotnie świadkami takich wydarzeń, szczególnie w różnych audycjach. I proszę Państwa, kiedy już tak się stało, że ten rząd powstał, to też był na nas przepuszczony totalny atak z tego względu, że narzuciliśmy takie tempo, którego opozycja z pewnością nie wytrzymała. Czyniono nam zarzuty, że pracujemy nocami, ale dzisiaj warto powiedzieć, że trzeba było tak czynić, bo mamy się dzisiaj czym pochwalić. Kilkanaście projektów, które udało nam się w przeciągu tych 100 dni przeprowadzić, to duży uzysk, bo z tego korzyści będą mieli zwykli ludzie. No, takim programem jest na pewno niewątpliwie program Rodzina 500+. Ta ustawa już weszła w życie. Od drugiego kwartału będą wypłacane świadczenia rodzinne. Proszę pamiętać o tym, że to jest program ukierunkowany na rozwój polskiej demografii, gdzie mamy tutaj bardzo duże kłopoty. Gminy są do tego już przygotowane. Warto tutaj podkreślić również i to, że po raz pierwszy od wielu, wielu lat za zleconym zadaniem przez administrację rządową dla samorządów Poszły konkretne pieniądze. Z tego tytułu w województwie świętokrzyskim przybędzie w naszych kieszeniach około miliarda złotych. Chcę powiedzieć, że ten program będzie również takim kołem zamachowym rozwoju gospodarczego. Mamy już takie doświadczenia na początku rządów Platformy Obywatelskiej w roku 2008, kiedy dotknął nas wielki kryzys, to Donald Tusk dzięki rozstrzygnięciom, które zapadły jeszcze w rządzie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, mógł się pochwalić, że Polacy są zieloną wyspą. To, że była to zasługa rządów Prawa i Sprawiedliwości, potwierdził najbliższy współpracownik Tuska, były premier pan Jan Krzysztof Bielecki. Tam chodziło o to, że w kieszeniach obywateli zostało 8 miliardów złotych i to nas uwolniło od tego kryzysu, który dotknął całą Europę. Dzisiaj proszę sobie uzmysłowić to, że w tym roku, w roku 2016, w naszych kieszeniach będzie 17 miliardów złotych. Czyli to można śmiało tutaj zaryzykować takie stwierdzenie, że na pewno również poprawi się w polskiej gospodarce. Proszę Państwa, ja powiem jeszcze o jednej rzeczy. Myślę, że pan poseł mnie tutaj uzupełni, bo tych, że tak powiem, dobrych dla ludzi rozstrzygnięć było wiele. Ja zatrzymam się na chwilę jeszcze na systemie oświaty. Dokonaliśmy również zmian w tej materii. Rzecz dotyczy przede wszystkim ważnego rozstrzygnięcia dotyczącego udziału w życiu szkolnym sześcio- i siedmiolatków. Wreszcie został zrealizowany ten postulat, który w minionych latach został odrzucony, a rzecz dotyczyła referendum obywatelskiego w sprawie ustalenia, od kiedy dzieci mają iść do szkoły. Ta sprawa została przesądzona w ten sposób jednoznacznie, że obowiązek szkolny jest narzucony na dzieci siedmioletnie, dzieci sześcioletnie, jeśli rodzice na to wyrażą zgodę, też będą mogły pójść do szkoły. I to jest właśnie ten duży uzysk, że to rodzice będą decydowali, kiedy swoją pociechę, dziecko posłać do szkoły, a nie do końca dobre przepisy, które zostały w minionej kadencji uchwalone przez polski parlament. Ten obowiązek, jeszcze raz podkreślam, jest nałożony na dzieci siedmioletnie. Ten obowiązek szkolny ma być potwierdzony również obowiązkowym udziałem tych dzieci w życiu przedszkolnym, tak? I to jest też, że tak powiem, duży uzysk, bo państwo te zadania będzie finansowało. Chcę powiedzieć również o tym, że minister Edukacji Narodowej, pani Anna Zalewska, przygotowała specjalną broszurę, gdzie zostały zapisane prawa i obowiązki tych rodziców, którzy staną w tym zbliżającym się roku szkolnym przed dylematem, kiedy posłać swoje dziecko do szkoły. Ta broszura będzie również rozpowszechniana tutaj Na terenie powiatu buskiego. Ale jeśli jesteśmy przy oświacie, chcę powiedzieć o jednej ważnej kwestii. Po raz pierwszy od 8 lat w województwie świętokrzyskim nie zlikwidowano żadnej szkoły. Tych szkół na przestrzeni 8 lat zlikwidowano w województwie świętokrzyskim kilkaset. Dzisiaj, kiedy zmieniła się ekipa rządząca, poszły również zmiany w ustawie o systemie oświaty przywracające prawdziwy nadzór kuratorowi oświaty nad szkolnictwem. To dzisiaj kurator oświaty zablokował samorządom likwidację kilkunastu szkół w województwie świętokrzyskim. Mieliśmy jeden problem w Kazimierzy Wielkiej, gdzie samorząd postanowił zlikwidować 3 szkoły, ależ na skutek interwencji wojewody świętokrzyskiego została stwierdzona nieważność tej uchwały. Tutaj szykuje się pewna taka dramatyczna sytuacja, albowiem burmistrz Kazimierzy Wielkiej wraz z radnymi przeciwko lokalnej społeczności wytoczył wielkie działa, bo postanowili to rozstrzygnięcie nadzorcze zaskarżyć do sądu administracyjnego i po stronie burmistrza stanie krakowska kancelaria prawna, której właścicielem jest jeszcze nie do tak dawna polityk Platformy Obywatelskiej i to są rzeczy po prostu niesłychane. To jest właśnie tak, jak samorządowcy nie chcą słuchać swoich wyborców, swoich mieszkańców. To są rzeczy, które w jakimś sensie ich dyskwalifikują, a zamach na polską oświatę, na szkoły, którym łatwo dzisiaj nie jest, jeśli chodzi o ich funkcjonowanie pod kuratelą samorządów, bo zdajemy sobie z tego sprawę, że oświata kosztuje, dotychczasowa władza nie dbała o sprawy oświaty, ale chcę powiedzieć o tym, że pani minister Anna Zalewska mówiła, iż zostanie wprowadzony program dla małych szkół. To będzie dofinansowanie na specjalnych zasadach i to jest dziwne, że właśnie przed ogłoszeniem takiego programu samorządy podejmują takie decyzje. Emeryci też im się poprawi. Wczoraj weszła w życie ustawa o tym, że ta najuboższa sfera Polaków, którzy pobierają świadczenie emerytalno-rentowe, będą stosownie wynagrodzeni wbrew temu, co do tej pory było uskuteczniane przez rządy Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, gdzie oni prowadzili tak zwaną waloryzację kwotową. Dzisiaj, gdybyśmy chcieli pójść ich wzorem, gdybyśmy chcieli naśladować Platformę Obywatelską i Polskie Stronnictwo Ludowe, to emeryci otrzymaliby podwyżkę średnio 4 zł. To rzecz jest po prostu niesłychanie śmieszna i kompromitująca państwo polskie, dlatego też uchwaliliśmy w przeciągu tych 100 dni rządu pani premier Beaty Szydło ustawę, gdzie będzie wypłacony jednorazowy dodatek dla tych, którzy mają najniższe emerytury, a więc do 2000 zł. Ten jednorazowy dodatek, który już będzie wypłacany od 1 marca, będzie wypłacany w kwocie od 400 do 50 zł, w zależności od tego, jak rozkładają się dochody emerytów i rencistów. Proszę Państwa, tego jest kilkanaście ważnych rzeczy. Ja już nie mówię o przywróceniu wieku emerytalnego, gdzie sprawy są mocno zaawansowane, o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku. Jest tego, że tak powiem, to, o czym mówiliśmy w kampanii wyborczej, o czym mówiła pani premier Beata Szydło w swoim expose, te wszystkie sprawy zostały przez nas ogarnięte. Już nie mówię o programie 75+, a więc o darmowych lekach dla ludzi powyżej 75 roku życia. Oczywiście, że to nie będzie tak, że od razu wszystkie leki będą za darmo, ale jest już uruchomiony rządowy projekt w tej materii i stopniowo będziemy dochodzić do tego, aby ten postulat jeszcze z kampanii wyborczej w pełni był spełniony.
Proszę Państwa, ja dodam jedynie to, że w ramach emerytów i rencistów pracujemy nad projektem, który w przypadku podwyżki emerytur będzie opierał się nie tyle na rozstrzygnięciu procentowym, co rozstrzygnięciu kwotowym, czyli przymierzamy się do tego, żeby renciści, emeryci, którzy pobierają załóżmy do 2000 emerytury, pula środków, która jest przewidziana na podwyżki, nie była rozdysponowywana poprzez wszystkich emerytów i rencistów procentowo wynikając z ich poborów, tylko żeby tą pulę podzielić przez liczbę emerytów, którzy pobierają załóżmy do 2000 złotych emerytury, czyli te najniższe, żeby w ten sposób tym, którzy pobierają najmniej, po prostu dokładać, dokładać rok rocznie, żeby dochodzili do pułapu wyższego i tych osób, które pobierają emerytury znacznie wyższe. Dodam również to, że w kwestiach dofinansowania szkół wiejskich, to jest projekt realizowany przez panią minister Annę Zalewską. Tutaj bardzo mocno włącza się minister rolnictwa i w ramach środków na rozwój obszarów wiejskich będzie przewidziana pula środków finansowych, która będzie dofinansowaniem właśnie małych szkół wiejskich, gdzie jest mało dzieci, gdzie jest trudno utrzymać te szkoły. Będą te środki po to, żeby taka szkoła mogła się utrzymać, żeby dzieci mogły chodzić w swoich miejscach zamieszkania do szkoły, żeby ta szkoła była obiektem takim centrum kultury również i oświaty w danej miejscowości czy wsi. Więc te środki myślę, że na jesień już zostaną uruchomione i znacznie będą wspierać małe, rodzinne czy tam wiejskie szkoły, co będzie znacznym również ułatwieniem dla samorządów w ich utrzymaniu.
Program Rodzina 500+, ogromny sukces. Dla naszego powiatu jest to prawie 70 milionów złotych rocznie pieniędzy, które trafią na nasz powiat, tutaj do naszej lokalnej gospodarki i zostaną wydane przez społeczeństwo w naszym powiecie. To ogromna możliwość rozwoju gospodarczego dla naszych przedsiębiorców i potężny zastrzyk wsparcia finansowego dla mieszkańców naszego powiatu. Już dzisiaj kolejny raz zapraszamy na specjalną konferencję, którą organizujemy wspólnie w dniu 4 marca o godzinie 17:30 tutaj w budynku BEP-u, w sali konferencyjnej nad restauracją Retro. Postaramy się odpowiedzieć Państwu na wszystkie pytania dotyczące 500+, 500 zł na dziecko, więc serdecznie jeszcze raz zapraszam. Natomiast posilę się kartką, ponieważ chciałbym podsumować mniej więcej pracę rządu w tych ostatnich 100 dniach i tych projektów ustaw, które już zostały wprowadzone lub są w trakcie. Chcę powiedzieć, że została wprowadzona ustawa z zakresu opodatkowania banków. Ona już funkcjonuje, ona już dostarcza do budżetu pieniądze. Wprowadziliśmy przepisy, które obcinają o 70% odprawy dla prezesów spółek Skarbu Państwa w tych umowach, które były bardzo niekorzystnie sporządzone pod kątem finansowym dla Skarbu Państwa. Ale proszę Państwa, Rodzina 500+ to już jest wprowadzone i będzie obowiązywało od 1 kwietnia. Obniżenie wieku emerytalnego. Projekt jest prezydencki, złożony w Sejmie. Zakaz odbierania dzieci z powodu biedy. Projekt jest przyjęty przez Sejm 11 lutego. Podniesienie kwoty wolnej od podatku. Projekt prezydencki jest złożony w Sejmie. 15% CIT dla przedsiębiorców przekazany do konsultacji społecznych. 12 zł za godzinę, czyli ta stawka minimalna przy umowach zlecenie. Zakończono konsultacje społeczne. Darmowe leki dla seniorów. Jest złożony w Sejmie 11 lutego. Sześciolatki. Wszedł w życie 23 stycznia. Szerszy dostęp do ubezpieczeń dla rolników. Przyjęty przez Komitet Stały 18 lutego. Ochrona polskiej ziemi. Przyjęty przez Radę Ministrów 23 lutego. Podniesienie kwoty emerytur i rent wolnych od egzekucji. Jest po pierwszym czytaniu w Sejmie. Podatek bankowy. Ustawa weszła w życie 1 lutego 2016 roku. I podatek od hipermarketów, których również osobiście się zajmuję w ramach zespołu parlamentarnego, jest w opracowaniu, jest w konsultacji i prawdopodobnie w ciągu 12 dni pojawi się pierwszy projekt, który będzie przedstawiony do konsultacji międzyresortowych i społecznych.
Myślę, że w kwestiach pracy rządu to materiał, który w jakimś stopniu wyczerpuje Państwa zainteresowanie. Natomiast teraz chcielibyśmy się zająć sprawami lokalnymi, bieżącymi tutaj naszego powiatu i poproszę w tej sprawie pana Jana Bartosika o kilka słów.
Proszę Państwa, od stycznia tego roku jestem powołany jako przedstawiciel wojewody świętokrzyskiego do Rady Społecznej przy Zespole Opieki Zdrowotnej w Busku-Zdroju, czyli szpitalu. Proszę Państwa, to co się zdążyłem zapoznać z materiałami, to Rada Społeczna nie była zwoływana od 15 maja, czyli proszę Państwa ubiegłego roku, czyli 10 miesięcy. Ustawowy obowiązek starosty jest, żeby nie rzadziej jak raz w kwartale, proszę Państwa, taka rada miała miejsce. Natomiast to, co udało się mi już ustalić, rada taka miała miejsce teraz w przerwie, proszę Państwa, Rady Powiatu, czyli pan starosta zrobił przerwę 30-minutową i odbyła się rada. Ja zakwestionowałem to posiedzenie, natomiast tam było uzupełnienie, wybranie człowieka do konkursu, bo wiemy, że jesteśmy w fazie wyboru osoby na dyrektora szpitala w Busku-Zdroju. Została ta osoba wybrana, natomiast zostało to poszerzone jakby normalne robocze posiedzenie Rady Społecznej. Ja zakwestionowałem, domagałem się, żeby zrobić posiedzenie Rady Społecznej typowo tak zwane robocze przy udziale związków zawodowych, żeby ludzie się dowiedzieli, jaki jest stan faktyczny zadłużenia szpitala za ubiegły rok, jakie jest zadłużenie na dzień dzisiejszy, bo przecież już jest styczeń i luty, jest końcówka lutego. Proszę Państwa, przy oporach pana starosty obiecał, że za 2 tygodnie takie robocze spotkanie będzie miało miejsce. Na tym spotkaniu będziemy chcieli omówić sprawy wynikające z umów o pracę, szeroko rozumiane z prawa pracownicze. W takiej Radzie Społecznej bierze udział z ustawy wynikające, że przedstawiciele związków zawodowych i one, związki zawodowe, mają prawo się wypowiedzieć na temat, po prostu powiem, głodowych wynagrodzeń w szpitalu w Busku-Zdroju. Naprawdę, jak się zobaczy tę siatkę płac, to jest przerażenie, przerażenie. Po tylu latach pracy, żeby pielęgniarka nie mogła otrzymać nawet 1500 zł. To jest niesamowite. Proszę Państwa, jestem przekonany, że pan starosta dotrzyma tego zobowiązania czy przyrzeczenia, że za 2 tygodnie Rada Społeczna się odbędzie i wtedy będziemy poruszać sprawy szeroko rozumiane i pracownicze, i to, co wchodzi w zakres działania Rady Społecznej przy ZOZ-ie w Busku-Zdroju. Dziękuję.
Dziękuję.
No proszę Państwa, te sygnały są bardzo niepokojące, o których mówił tutaj pan Jan Bartosik. Myślę, że no dobrze się stało, że doszło do zmiany przedstawiciela wojewody w Radzie Społecznej tego szpitala, bo to są rzeczy skandaliczne, żeby Rada Społeczna tak rzadko obradowała, nie mając jakiejkolwiek kontroli nad tym, co się dzieje w buskim szpitalu. Tu przecież doszło do odwołania dyrektora szpitala. To przecież nie jest tak, że odszedł w nagrodę, tylko coś musiał tutaj zawinić. Z tego, co mnie jest przynajmniej wiadomo, ja zresztą będę podejmował też, myślę, że razem z panem posłem Michałem Cieślakiem interwencję u starosty buskiego, jak wygląda prawda o buskim szpitalu, bo z tego, co jest mi wiadomo, jest ten szpital zadłużony, mówiąc kolokwialnie, po uszy, a człowiek, który do tego doprowadził, w nagrodę dostał kolejne stanowisko dyrektorskie w jednym z uzdrowisk i to tak się to wszystko dzieje, że akurat ma to miejsce w obrębie jednej silnej, wydawałoby się w województwie świętokrzyskim, partii swoich ludzi, którzy umiejętnie żonglując tymi stanowiskami, nie bacząc na interes publiczny, a dbając tylko o interes prywatny poszczególnych swoich działaczy, po drodze niszczą to, co podlega działalności publicznej. Boję się, czy przypadkiem nie stanie się rzecz podobna z buskim sanatorium, które tak naprawdę jest perełką w Polsce. Ja przypomnę, że tutaj w poprzedniej kadencji walczyliśmy z Platformą Obywatelską, z Polskim Stronnictwem Ludowym, aby dla Buska Zdrój utrzymać status uzdrowiska narodowego. Tak się nie stało, nie było woli politycznej na to. Myślę, że do tego projektu ustanowienia uzdrowisk narodowych i gdzie zafunkcjonuje również Busko-Zdrój, w tej kadencji parlamentu jeszcze powrócimy.
Proszę Państwa, niepokojące jest to, że uzdrowisko Krystyna w chwili obecnej jest przez bardzo dużymi nakładami inwestycyjnymi. Tam projekty inwestycyjne sięgają na dzień dzisiejszy ponad 40 milionów złotych i zakres tych inwestycji będzie z tak dużym rozmachem przeprowadzony. Niepokoi nas fakt, że były dyrektor szpitala powiatowego, pan Gałuszka, odchodząc z niego, pozostawił szpital w tak dużym zadłużeniu, a teraz przechodzi do sanatorium na dyrektora, które ma przeprowadzić tak duże inwestycje. Na pewno będziemy się przyglądać tym działaniom i poczynaniom bacznie i zwracać uwagę na to, w jaki sposób i poprzez jakie mechanizmy te środki zostają wydane. Niepokoi nas również brak właściwego nadzoru nad powiatem. Z naszych obliczeń wynika, że praktycznie rzecz biorąc przez ostatnie 18 lat powiat regularnie jest zadłużany na kwotę 2 milionów złotych rocznie. No tak się to dzisiaj bilansuje. Pan starosta twierdzi, że szpital jest zadłużony na poziomie miliona, 2 milionów złotych, natomiast tu informacje, które my otrzymujemy, to jest informacja, która określa to zadłużenie na poziomie 8 lub 15 milionów po stronie zobowiązań, więc to pokazuje, że albo pan starosta nie ma informacji rzetelnych na ten temat lub po prostu nie jest w stanie kontrolować i nadzorować podległych mu dzisiaj jednostek, więc będziemy pytać o to pana starostę, jak to wygląda dziś faktycznie. Ten nadzór nad powiatem jest na tyle, wydaje się, dzisiaj niepokojący, że jeżeli przeanalizujemy poprzednie lata, no to widzimy ewidentnie rok 2005-2006 z kasy powiatu wypływa 2-3 miliony złotych związanych z niepłaceniem składek ZUS. Tutaj też jest sektory podległe i pracownicy podległe panu staroście. Trudno powiedzieć, czy te pieniądze zostały zwrócone, jaka jest sytuacja na dzień dzisiejszy. Dotacja PFRON na szpital w Górce, niewłaściwie rozliczona, niewłaściwie pobrana, to około 10 milionów złotych, które dzisiaj starostwo musi zwrócić. No oczywiście w sposób szukając oszczędności, głównie w oświacie, cięcia w oświacie. To jest opinia Najwyższej Izby Kontroli w tej sprawie, która negatywnie ocenia działalność starosty Buskiego w zakresie objętym kontrolą. To są opinie Najwyższej Izby Kontroli po kontroli tej sytuacji. Kolejna bardzo niepokojąca sytuacja to budżet powiatu. Budżet powiatu dziś wynosi 70 milionów, natomiast wynosił 100, więc jest rok roczny spadek wpływów budżetowych i ten spadek już przekroczył ponad 30 milionów złotych. Szpital powiatowy, tutaj o tym mówiliśmy, zadłużenia, są zgłaszane nieprawidłowości w kontekście inwestycji tam przeprowadzonych. Firmy, która była dobierana w zasadzie do wszystkich inwestycji wykonywanych w tym szpitalu. Tą sprawą też się będziemy zajmować. Chcę również powiedzieć, że niepokojące są informacje z zakresu interwencji policji w Wiślicy, która można powiedzieć w bardzo nadgorliwy sposób Odwiedza osoby, które protestują w kontekście budowanej tam chlewni. Tą sprawą też moje biuro poselskie zajmuje się od jakiegoś czasu i będę interweniował również w tej sprawie. I to, co chyba najważniejsze dla nas wszystkich, przez ostatnie lata ten region nie ubiegał się o to, nie starał się o to, aby włączyć w program infrastruktury konieczność połączeń, odtworzenia połączeń PKP między Busko a Kielcami. To jest bardzo duży problem. Dziwimy się, że samorząd nie zadbał o to. Dziś my, parlamentarzyści, będziemy ubiegać się o to, aby te połączenia kolejowe odtworzyć. Jest to jedyna możliwa szansa na rozwój regionu, na rozwój bazy sanatoryjnej, ponieważ kuracjusze narzekają i mówią wprost, proszę Państwa, my możemy przyjechać do Buska, ale czym? Dzieci nas nie przywiozą, ponieważ pracują. Busy, brak sanitariatu. Jesteśmy schorowani, starsi, potrzebujemy przestrzeni, potrzebujemy łazienki, sanitariatu. To nam gwarantuje tylko kolej, czasowe, wygodne połączenia. Tylko lekka szynowa kolej połączenia Buska z Kielcami daje możliwość rozwoju naszego regionu i my jako parlamentarzyści będziemy wnioskować o to do ministra infrastruktury, do szefa Komisji Infrastruktury. Tutaj będziemy prosić o wsparcie wojewody. Ten projekt niedługo tutaj z powiatu buskiego przy zaangażowaniu środowiska również młodzieżowego, ponieważ oni widzą w tym szansę na przyszłość dla swojego miasta, będziemy interweniować i wspierać tą koncepcję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.